Jesteście na takim letnim pobycie z gminy, z gmin, które y, rzeczywiście doznała klęska. Niestety coś te nieszczęścia nas jako Polski, no i krajów sąsiednich nie opuszczają, bo nadal mamy warunki takie pogodowe niezbyt dobre, są obfite opady deszczu na południu kraju, ale mam nadzieję, że to już minie i, i po tym pobycie szczęśliwie wrócicie do domu. Ja ze swojej strony chcę powiedzieć, że przygotowaliśmy w dniu dzisiejszym też dla Was drobne upominki, dla Was, dla dzieciaczków z wyprawką szkolną, z częścią wyprawki szkolnej, a dla rodziców takie e, dary, które z, z e, serca przy, tutaj dostarczyli mieszkańcy e, Olsztyna i okolic i chcielibyśmy Państwu i dzieciaczkom to przekazać za chwilę.